Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Luigi's Mansion trzy. Poprzednio Igat powiedział, że mamy się do niego teraz e, przejechać, więc dokładnie od tego zaczniemy. No okej, i witam na dole. Igat, jak dobrze kojarzę, był tutaj. Yep. I zobaczymy, co mógłby ode mnie chcieć. Sobie jeszcze troszeczkę gry przyciszę. O, Luigi, w końcu wróciłeś, co? Nie powinieneś kazać takiemu staruchowi jak ja czekać, wiesz?
すくすくういそうすーさ。
Ale byłem tutaj dosyć zajęty. To laboratorium jest prawie w pełni funkcjonalne.
けけるくくけ。
Przy okazji, Luigi, e, pewnie coraz lepiej idzie ci zwiedzanie hotelu, mam rację? Wciągałeś wystarczająco dużo rzeczy e, z Poltergeistem Gu?
おやおやまていへいうい。
Twoje kieszenie pewnie muszą już być wypchane pieniędzmi, które zebrałeś tutaj.
ふふぽえはっぽう。
Ale spokojnie, mam perfekcyjne rozwiązanie na twój problem z pieniędzmi. E, po prostu daj mi je wszystkie. <laughs> Czemu?
ちゃっちゃちゃっちゃ。
Bo uwaga, uwaga, pragnę ogłosić... O, sklepik jest.
やぼやぼほっほっほ。
Profesor Igat Shopping Network jest teraz otwarty dla klientów tutaj w laboratorium. Tadam!
すくすくういそうすーさ。
E, mam mnóstwo różnych przydatnych przedmiotów. Ja tutaj widzę coś bardzo ważnego. I są całe twoje. Oczywiście za drobną opłatą. Hehe.
すくすくういそうすーさ。サメの竹。
I żeby uczcić wielkie otwarcie tego sklepu, ten jeden raz dam ci złotą kość.
ベジジ。
Proszę bardzo, Luigi. Po prostu wybierz złotą kość i ją weź. Polterpup przyjdzie ci pomóc, kiedy twoje zdrowie spadnie do zera. Weźmie tą kość... A, ale weźmie tą kość po uzdrowieniu cię. Okej, spoko. Okej, dobra, teraz mnie to w ogóle nie kosztuje, a tak to kosztuje tysiaka, okej.
ベジジ、しけしけ。
A, i ma jeszcze dwie do sprzedania. Złote kości to niesamowity przedmiot, który daje ci drugą szansę, kiedy twoje zdrowie się skończy.
すー、すくすく、しけしけ。
Dobrze by było mieć kilka pod ręką. Ale jeśli chcesz więcej, to musisz je kupić.
すくすくういそうすーさ。
Hehehe. E, mam też inne przedmioty, więc śmiało się rozejrzyj. A dasz mi się może rozejrzeć, czy tak nie bardzo? A, prawie zapomniałem. E, mam jeszcze inną rzecz, o której chcę z tobą porozmawiać.
おや、おやま、ていへい。
Luigi, mógłbyś się na chwilę odwrócić? Muszę coś tylko e, poprawić w poltergeistie.
Coś ty tam zrobił. I zrobione. E, po prostu dodałem nową funkcję do twojego poltergeist. Okej. Moje badania wykazują, że Boo chowają się w tym hotelu. I właśnie dałem ci funkcję, która pozwala ci je namierzyć. E, nie przejmuj się teraz szczegółami. Później ci to wyjaśnię. No nic, to co ode mnie, Luigi? To wracaj tam i kontynuuj zwiedzanie hotelu. E, nie, bo ja chcę najpierw zwiedzić ten sklep. I wziąć to. Kartridż, który pokaże lokację klejnotu na twojej mapie. Każdy taki pokazuje lokację jednego z klejnotów. A, nie mam Boofinder, ale ja to chcę. Tylko że też tysiaka kosztuje szyt. Fuck it, zaryzykuję. Chociaż jeden. Hej, lokacja klejnotu została dodana na twojej mapie. Ja ją sobie chętnie zobaczę. E, a przy okazji tutaj mogę galerii? Odłożę, co tutaj mam. O, dobra, i klejnociki. Popatrzmy, Grand Lobby ma aha, jeden, piwnica ma trzy. Tutaj nie wiadomo. Wait, what? Mezzanine. Hotel Shops, Great Stage. A, właśnie Great Stage będzie następne. I R I P Suits są na sto procent. Zobaczymy, gdzie mi pokazał w ogóle lokację. O, właśnie, duszki. Gub. Hammer. User. Okej, dobra. Rare Ghosts, to co to tutaj będą? Bossy? Nie ma nic. Dobra, czyli po prostu są bossy tylko tutaj. Znaczy, tu mi bardziej chodziło o mini bossy. A nie, bossy są tutaj i ja patrząc na to, że ten gościu by to chyba też wszystkie jakby nawet mini bossy lądują. Stewart. Chambria? Chambria? Kruler. Szef Soul... A, Soulflay. No, genialne nazwy. No, z... Kruler. Dobra, e, zobaczmy sobie może, gdzie mi pokazało lokację, bo mapa jest e, tu. Okej, i co? Jest tutaj. Okej. Gdzie tutaj może być? Gdzieś w tym pomieszczeniu. Chyba chodzi o to, że jest na środku? Wait. Okej, mam odpowiedź, o co mogło chodzić. Ja, to chyba zdecydowanie chodziło o to.
I co, i to tyle? Czy jest tu jeszcze jeden? Chyba będzie tu jeszcze jeden. Dobra, co jeszcze zostało do zbadania? Tu nie? Wait. No to można otworzyć i tu można wejść. O nie. Tylko nie pająki. Tylko że tam był złoty. Ja chcę złotego. Wait. Super, dziękuję. To ja sobie to grzecznie we... Wait, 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 wait. Nie, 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 jeszcze nie. Bo tu mnie nie było. Patrząc na to, że na mapie to było niepomalowane jakby. Znaczy, niepomalowane. Nie zakolorowane tak bardziej czerwono, to mnie tu jeszcze nie było. Dobra, ile tu pająków będzie? O dziwo niewiele, ale jest tutaj klejnocik. A ten złoty gdzie? Dobra, fuck it, Luigi. Zjedz pajączka. <laughs> Uwielbiam ten pusty dźwięk po prostu. Ej, to brakuje mi jeszcze tylko jednego klejnotu. Gdzie on może być, though? Hmm. Co jeszcze tutaj nie było zwiedzone? Bo jak już tak się bawimy, to ja w sumie tutaj sobie mogę skończyć ten e, w piwnicy. O, to w takim razie tutaj też było? Je. E, co ja robię? To. Hello? O co tu chodzi? A, dobra, i tutaj Luigi. E, Okej. Okay. Trzeba przytrzymać. Gdzie ty mi, gościu, lecisz? E, nie o to mi chodziło, ale spoko, kasa. A tam daj nie mogę. Nope. <laughs> Hello? A, dobra. Nie ten analog, sorry. E, ale czy coś tutaj jeszcze mogło zostać? Czy ja chcę kolejną jakby podpowiedź na... Oj, to, to się da otworzyć? Apparently. Nie wiem, ile dzisiaj zrobię, ale po prostu chcę się tutaj jeszcze rozejrzeć może. O, wait. Czy tutaj już Boo wykryło? <laughs>
Hello?
Hello? <laughs> Hej, wygląda na to, że wpadłeś już na jednego Boo. Oczywiście. E, ten znak oznacza, że jest w pobliżu Boo. E, pozwól, że e, opowiem więcej szczegółów. E, gdzie są moje notatki? O, e, jak widzisz, e, ciało Luigi'ego jest stworzone z materiału nazwanego Goo. Goo reaguje na częstotliwości emitowane przez Boo. Więc jeśli jakiś Boo się chowa w pobliżu, to Goo będzie wibrowało, żeby to oznaczyć. Okej. Im bliżej lokacji Boo jesteś, tym silniejsza będzie wibracja. I zdecydowanie będziesz w stanie określić, kiedy jesteś blisko. E, wszystko ma sens, Luigi? E, silne wibracje oznaczają, że Boo jest w pobliżu. Okej, to teraz leć i złap mnóstwo Boo. E, zacznę myśleć o najlepszym sposobie zorganizowania ich, czy tam ułożenia. E, wibruje tak, tak średnio. Wait. Moment. Tu jest mocno. Tylko którego światełka używać? Jeszcze aby na pewno tu jest mocno. Może tutaj? Eee, chyba nie bardzo. O, kółeczko. Czy tutaj coś było? Bo już nie pamiętam. Może było. Okej, tutaj mocno wibruje. Tutaj mi strasznie mocno wibruje. To chyba jeszcze bardziej? Ha, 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 jestem Boosman. Wygląda na to, że mnie znalazłeś, co? A może i nie? Okej, czyli z nimi trzeba się wdać w jakąś interakcję. Jak wy funkcjonujecie? A. Aha, czyli ma się odwrócić. Okej, ma to sens. Luigi. Jesus. E, co ja robię nie tak? Co ja robię nie tak?
すくすくういそうすーさサメのた
Ach, Darklight, okej. Dobra, bo ja widzę, gdzie on się chowa jakby. Chyba. Albo i nie. Ja widzę w tej mgle.
A, i wszystko jasne. Dzień dobry. I za językiem. To mu zabrało. Czemu to mu zabrało tylko jedno H P? Ale są twarde. Damn. Siema. Ok, czyli tutaj chodziło o Dark Light. A, po prostu nie umiem maszować, never mind. Oh, Jesus. <laughs> Ja to wszystko poproszę, bo to jest money. Te. Gościu. Dobra, czyli maszowanko i problem z głowy. Okej, czyli Boo są takie twardsze. Ha. Wydawałoby się, że to właśnie inne duchy są takie, you know, cięższe. Ale nie, to... To Boo. Okej, ale czy tutaj jest jeszcze jakiś? Czy tu chodziło o tamtego tylko? Patrząc na to, że nic nie wibruje, to chyba chodziło o tamtego. E, Okej, inne jeszcze miejsce, w które ja chcę sobie pójść, to tutaj sprawdzić. Wait, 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 wait. Bo ja coś kojarzę. Czy tutaj nie był przypadkiem żółty klejnocik? Czy ja... Tak, tutaj był żółty. Okej, dobra. Kojarzę od samego początku, że tutaj gdzieś był jakiś klejnocik, do którego się nie dało dojść. Dobrze, czyli to nie działa, no to e, plan B. Może jak przytrzymam, to mi będzie łatwiej. Ja i chyba mam rozwiązanie, gdzie to mogło być. Or do I? O, nieważne. E, no nie bardzo. O, Jesus, a ty skąd? No okej, ale nie, kryształek był wyżej. Czyli zgaduję, że jeszcze wyżej muszę pójść. Mi chodzi o to coś, co tutaj będzie do góry. O, ja, dokładnie to. Wait, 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 czy to nie były... Tak, to były kraty Luigi'ego. No i super. I problem rozwiązany. I mam kolejne wystuprocentowane. Możesz grzecznie? Dziękuję. To mi zjedz. Dziękuję. I mamy Basement Gems gotowe. Nice. No to kolejne wystuprocentowane. No i w sumie można kończyć. Nie no. Jeszcze nie. Teraz to pójdziemy do Igada i... Czy ja chcę jeszcze jeden zakup? Nie. Najpierw mu chcę to Boo odłożyć. I zobaczę, co jeszcze mogę zrobić. Bo możemy w sumie zacząć czwarte piętro.
Dobra, i odłożymy Boo. Ja się napiję w tym czasie. Rare Ghosts. Powiedzcie, że to będzie tu. Surely jesteś rare. Czy Boo mają swoją własną? Mają, okej, nieważne. Boosment. <laughs> Okej, dobra. No to wszystko jasne. E, gems. Dobra, co? Nie wiem, po prostu sobie polecimy na czwarte piętro. A tu wiem, e, te, te dwa są jeszcze nieskończone. W sumie mogę te dwa skończyć, ale czy mi się teraz chce? Nie bardzo. Special content to chyba nie jest coś, co mnie teraz obchodzi. Anyway. E, ja sobie po prostu wyjdę i lecimy na czwarte piętro, chociaż zobaczyć, co tam jest. No i okej, i czwarte piętro to The Great Stage. Mam nadzieję, że nie będzie błędem tam pchanie się, bo wygląda to na małe i coś mi się wydaje, że, że może to chyba być po prostu coś szybkiego albo coś, co mnie wciągnie i nie będzie chciało wypuścić. I obawiam się, że chyba będzie to drugie. Okej. Kurna, igad. Gościu. Hello. Hej Luigi, jeśli e, znalazłbyś się w sytuacji, gdzie e, szybko potrzebujesz wrócić do laboratorium, to mam dla ciebie perfekcyjne rozwiązanie. E, udało mi się ogarnąć system transferowy specjalnie dla ciebie. E, jedyne co musisz zrobić, to po prostu wejść do e, V B i wybrać Lab. I wtedy po prostu e, zobaczymy się twarzą w twarz natychmiast. I ten system działa w dwie strony. Jeśli będziesz musiał wrócić do swojej przygody, to system przywróci cię do, do dokładnie tego miejsca, gdzie skończyłeś. I to tyle. E, pamiętaj o tym systemie transferowym, kiedy zwiedzasz. Wow, to z... mogę za pozwoleniem? Lab. Okej, tutaj w ogóle widzę, klejnociki są w kształcie nutek. Czy co, wrócę? A, mogę wybrać. Ej, nie chcę nic mówić, ale to jest super. Eee, although, no tu jakąś muzyczkę słychać. To chyba będzie więcej zabawy na następny odcinek? Wait, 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 wait. Yeah, to, to było zbyt obvious.
Czy muszę podwójnie w to dmuchnąć? Nie, to już jest za dużo. To chyba po prostu trzeba zrobić. Yep. Okej, to... To było cheeky, ale ewidentnie coś z tym było do zrobienia. Okej. Jej, dobrze mi idzie szukanie tych klejnotów i ogólnie, ogólnie sekretów. Czemu te skrzypce czy cokolwiek to jest wygląda, jakby mnie chciał zjeść? E, tu. O, i kolejny się znalazł, super. Sobie się jeszcze rozejrzę może? Co ty robisz? Debilu. Save. Wait, bo on stąd zaraz wyleci. Tu są gdzieś chyba drzwi. Albo i nie? Poważnie? No come on, to mi się prawie udało. Gościu, jak tam do ciebie zaraz przyjdę. Nie. Nie ma. I cyki, dziękujemy. Łe, to fajnie, ta kasa jakiekolwiek ma znaczenie teraz. Mi się jakoś tak nigdy nie chciało tego zbierać za bardzo. Aha. Kolejna nutka będzie? Pewnie jak to wypełnię, to będzie. Oczywiście. Come on, no to już są takie zbyt oczywiste. A tak z jednej skrajności w drugą. Tutaj nie wydaje się, żeby coś było. Tutaj też nie. Ten popcorn sobie wezmę. I teraz sobie jeszcze chcę tutaj pójść. Ok, czyli to było wyjście. A, bo to są łazienki. Nie o łazienki mi chodziło, ale okej. Hmm. Z tym coś trzeba zrobić. Wait, to jest Boo. Teraz widzę. Surely, trzeba w ciebie poświecić. Albo? Wait. Dobra, e, plan B. Zająć się tym? Nie, Luigi. I gdzie ty lecisz? O, tutaj w ogóle widzę w lustrze coś. Aha. Dobra, dziękuję. Strasznie pomocny. Money. E, Okej, to mój drugi plan wygląda następująco. Nie, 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 nie. Tu. Cheesed.
Aha! Czyli, że teraz? Co ja mam zrobić? A nie, to chyba nie, nie chodzi o to, żeby to otworzyć, tylko żeby to po prostu... Ta, to ja to mam wciągnąć pewnie. Znaczy wciągnąć i wyrwać. To się tu otwiera? Yep. To chyba o to chodziło. I co, i teraz Luigi może tu wejść? Jaki był tego cel? Jaki pełnisz cel? Huh? A, okej, teraz. To jest bo... Nie. Po prostu mnie wciągnął. Co to jest w ogóle za wejście? I czemu mi nie chciało w ogóle zarejestrować żadnego inputu ani nic? Poważnie? Wait. Surely to zadziała. Nieważne. Ale to już zadziała? Co ja... Aha! E, boom. Nie, to, to nie o to chodziło. O co tu może chodzić? Ha! Wait. Tutaj coś muzykowanie jest. Wait, że po kolei? Dlaczego mi tego zapo... What? To było tak proste. Czemu mi tego nie zarejestrowało na początku? O co chodzi? Come on. Gra mnie skamuje, proszę państwa. Gra mnie po prostu skamuje. Wydaje mi się, że to wyszło za pierwszym razem, ale nie, tutaj nie zwracam uwagi na to, co się tu dzieje. Dobra, myślę, że na ten moment już można zakończyć. Tak połowę tego mam ogarnięte. Okej, to, to było śmieszne, to akurat było śmieszne. I będąc tutaj, ponieważ mi zapisał, myślę, że możemy zakończyć. Tak więc dzięki wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. I w następnym... Chociaż nie, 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 nie. Bo tutaj to z boku zostało i tak, no nie chcę tego zostawiać. Fuck it, będzie to troszeczkę dłużej dzisiaj. Widzę złotego pająka. Dziękuję. Jeszcze spróbuję tutaj coś ogarnąć, o ile cokolwiek tu jest. Zgaduję, że coś tu będzie. Nie ma kurna. Dzień dobry, otwieramy. Okej, rozumiem. A, teraz tutaj trzeba dmuchać.
Klejnocik, perhaps, nie wiem, coś. Może tu dłużej trzeba przytrzymać? Albo i nie? No moment, no nie wierzę, że to tutaj wszystko jest. I że sobie, że tutaj kryształka nie ma? Może nie być. <laughs> Kocham ten dźwięk. Absolutnie kocham ten dźwięk. Okej, dobra, to teraz można zakończyć. Nie wydaje mi się, żeby tutaj cokolwiek było, a jak coś było, to nie wiem, to... Jak mi będzie czegoś brakowało, to po prostu się tutaj wrócę w następnym odcinku. Ale na ten moment będziemy kończyć, tak więc dzięki wam wszystkim za oglądanie i do następnego. Na razie wszystkim. Bye bye.